Z tej strony zaciekawiony Alan i po długiej przerwie wracamy na YouTube'a. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Tag Kto razem z moją siostrą Nikolą.
Y, Taki tak nagrywaliśmy w ogóle kilka lat temu i będzie jakby taki, no.
Więc wracamy, wracamy. No i zobaczymy, jak nam pójdzie.
Zobaczymy, czy coś się pozmieniało.
No i również możecie wbijać, e, w sumie co ma nam pójść? Odpowiadanie na pytania, ale dobra, nieważne.
Czy będziemy zgodni?
Czy będziemy zgodni? Wbijać na naszego Instagrama Alanekyt, na niej nie musicie wchodzić, ale Nikola Gorzoch.
Bijcie do mnie.
No i ten, no i wbijać na naszego TikToka, bo tam y, można powiedzieć, że regularnie coś wrzucamy. No i co? No i lecimy już do odcinka, nie ma co przedłużać.
Zapraszamy do oglądania.
Pierwsze pytanie, pierwsze pytanie to jest, kto spędza więcej czasu w łazience? Trzy, cztery.
A. <laughs> No ja, no bo jestem baba.
Esa. No dobra, to jest łatwe, dobra. Lecimy do drugiego?
Dobra, dawaj dalej. Tak.
Drugie pytanie. Kto jest bardziej oszczędny? To jest trudne,
Yy, dobra, leci cztery.
ale czekaj, to trzeba pomyśleć, no bo
Ja, ja wiem kto. W sensie ciężkie, ale ja wiem kto.
w sensie jak ja mam pieniądze, to je szybko wydaję.
Dawaj, kto jest, yy, co?
Dobra, trzy, cztery.
Bardziej oszczędny.
Powiedzmy, że ono, no.
Ja ogólnie wydaję bardzo dużo pieniędzy, ale zawsze coś mam.
Ale zawsze coś ma.
A Alan jak ma pieniądze, on wydaje wszystko co do grosza.
W sensie teraz mam. Teraz mam czterdzieści złotych, widzowie. Dobra.
I osiemdziesiąt parę złotych z TikToka. <laughs>
E, dobra, dalej. Kto ma lepsze poczucie humoru?
No.
Ja, no wiadomo, to jest po prostu... No jak ty?
Ja uważam, że ja. Mi, y, mi zawsze wszyscy mówią, że ja jestem taka happy w ogóle, że jestem taka y, pocieszna.
Weź, człowieku.
O, tak mi zawsze mówią. I ja uważam, że ja. No, Alan też jest, ale jakbym miała wybierać, to uważam, że ja.
Dobra, kolejne. Kto ma, kto ma lepszy styl ubierania się?
Uuu. <laughs> No.
Jakbym miał pieniądze, to bym się dobrze ubierał.
<laughs> I bez kitu, ja tak samo.
<laughs> Ale, ale nie wiem.
No. Dobra, y,
Zależy kto jak kto, wiesz, lubi, nie?
styl ubierania się, tak? Dobra.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Powiedzmy, że ja.
Ja też bym ciebie dała. Ja ogólnie ubieram się tak... Mm, ubieram się, ale basicowo jak każdy.
Basicowo, jak każdy.
Ja nie mam takiego swojego stylu. I chciałabym go mieć, ale nie potrafię go jakby wydobyć. Bo nie mam pieniędzy na swój styl, żeby go wydobyć.
No widzowie, dokładnie tak jest. Dobra.
Dobra.
Yy, kto ma większe powodzenie u płci, u płci przeciwnej?
Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
Ry. Arab, ara, ara, Araby w klubach.
Co ty dajesz? No dobra, ale na live'ach?
No ale na live'ach, no to, to jest co innego.
Ja od razu pomyślałam o tobie, mordo. Araby w klubach. Dobra, dawaj. <laughs> Dawaj dalej.
Dobra. Kto więcej śpi, jest większym leniem. O, dobra, stara, tu w końcu musisz się przyznać. No, ja, ja krócej śpię, no i więcej rzeczy robię.
Yy, ale jeszcze nie pokazała, więc co ty wiesz, co ja pokażę?
Dobra, trzy, cztery. No.
Ale yy, kiedyś bym dała, że Alan... Tak, bo kiedyś cały, kiedyś cały czas spałeś. Teraz Alan yy, w ogóle o mnie śpi, więc yy, dam, że, dam, że ja, bo ja sobie lubię pospać, jak mam wolne, no.
Co ty pierdolisz? Jaka cwaniak ty jesteś. No i dużo więcej rzeczy robię, ja ciągle biegam i w ogóle, a ono do pracy w sumie, nie? Ty do pracy wracasz.
No ale no jakbym miała wybrać, no to w sumie ja.
No dobra, dobra, dalej. Yy, kto ma więcej znajomych? Ja nie wiem, ile ty masz znajomych.
No tak musisz, wiesz, no.
No i ogólnie znajomych mam dużo, przyjaciół mam mało. Wiesz, to jest różnica jakby, nie?
No ja też. No ja też. No to nie wiem, dużo osób znam. No to nie wiem.
Dobra, dawaj.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Powiedzmy, że ja.
A ja mówię, że ja.
Ja mam dużo znajomych, ludzi, których znam, a oni mnie.
Znajomych. Ja znajomych mam bardzo dużo.
To...
No tak, no to ja mam dużo takich znajomych.
Ale... Ja też. Dobra, nieważne.
No dobra, no to powiedzmy, że... Powiedzmy, że tak, okej?
I kto jest mądrzejszy? No tutaj, no to jest proste po prostu, bo odklejki czasami są takie niezłe, że...
Dobra, trzy, cztery. Ja po prostu jestem wiecznie zmęczona i czasem jak ktoś mi zadaje jakieś pytanie, no to...
No.
No dobra, jestem odklejona trochę, no dobra.
O, ktoś do mnie dzwoni, widzowie, czekajcie.
O nie!
Babcia, czekajcie.
No dobra.
<laughs> Wiem, wiem, bo z nią gadałem. Dostałem trzydzieści złotych od babci.
Właśnie dostał telefon, właśnie dostał telefon, że dostał pieniądze.
Kolejny.
Dobra, nieważne.
<laughs> I nową piłkę S.
<laughs> Fajnie ma, co?
Dobra, czekaj.
No, no.
Ym, gdzie skończyliśmy? Dobra, kto lepiej gotuje? Dobra, trzy, dwa, jeden. <laughs> Ja w ogóle nie gotuję, widzowie.
A ja lubię gotować i uważam, że dobrze gotuję. Hej.
No, no dobrze gotuję, dobrze. Dobra, kolejne pytanko.
Dawaj.
No to jest, kto jest ładniejszy?
No. Trzy.
Yy, teraz to będzie takie wysokie ego, nie? Jak ktoś powie.
Dobra, no dawaj. Nie no, spoko, przecież masz tego sobie tak jak uważasz.
Nie no.
Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Widzisz, co ja chcę pokazać? No dawaj, no, dawaj, męska prosta decyzja, no. Trzy, cztery.
Powiedzmy, no.
Czemu tak pokazałeś, jak dobrze wiem, że kłamiesz? Co za cwel! On chciał pokazać chyba to.
Bo nie chcę wyjść na takiego, co myśli, że wiesz.
Ja pokazałam ciebie, bo ja na przykład uważam, że jestem brzydka.
Co?
No tak, ja tak uważam. Dobra, nieważne, no dawaj, no. Daj siebie, no Jezu.
No nie wiem, no. <laughs> No dobra, no to powiedzmy, że jest.
No Jezus, dobra, dawaj kolejne pytanie.
<laughs> No dobra, dobra, kolejne, czekaj.
Dawaj kolejne pytanie.
Ym, czekaj. Kto lepiej tańczy? Trzy, ja, my w ogóle nie tańczymy tak.
Ale kto lepiej tańczy, no?
<laughs> Ja w ogóle nie tańczę. Trzy, dwa, jeden.
Dawaj. Ja uważam, że ja.
A ja nawet nie wiem. Co? Nie wiem.
Dawaj.
<laughs> Kto podejmuje decyzję? Co? To pytanie nie ma sensu. Dobra, idziemy do kolejnego.
Nie no, kto yy, mówi, ej, dobra, nie, stary, robimy to. O, tak, wiesz, takim, takim, o wiecie o co chodzi.
No dobra. Dobra, trzy.
Cztery.
Ry. No powiedzmy, że ona, no.
Mhm. Tak, to ja go zazwyczaj namawiam. No dobra, dawaj, robimy to.
Ym...
Dawaj.
Kto ma ostatnie zdanie? No, no ja jestem zawsze pod ścianą.
Yy, no, trzy, cztery. Kurwa, ja chciałam to powiedzieć, że, że Alan, nie? Dobra, dawaj. Kolejne.
Ym, kolejne pytanie to, kto lepiej okazuje uczucia? Ale właśnie w jakim sensie?
Po prostu takie normalne, że, że się czegoś cieszy, czy coś może w tym stylu zróbmy.
No dobra.
Trzy, cztery.
Trzy, ry.
No.
No, ja, no okej.
No. Okej.
<laughs> Dawaj.
Dobra. Kto lepiej kłamie? Trzy.
Cztery.
Czekaj, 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 muszę pomyśleć. Bo ty też dobrze kłamiesz.
Ja, ja wiem.
Ty też dobrze kłamiesz.
Ja jestem praktykerka, no.
Ale ja jak chcę, no to...
Trzy, cztery.
Ja też dobrze, ale ona... No nie wiem, ona też mega dobrze.
Ja dobrze, ale, ale, ale...
Bo my takie knury jesteśmy.
<laughs> Rodzeństwo w końcu. Dawaj.
Co tam pisze? Kto ma więcej odpałów?
Ale Alan. Odpałów?
Odpałów? Przypałów pewnie chodziło.
Przypałów. Dobra, okej, przypałów zróbmy.
No dobra, to kto ma więcej przypałów?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Czemu ja?
Nie wiem. A ja?
No nie wiem.
<laughs> No sobie my jesteśmy grzeczni tacy.
No nikt, my jesteśmy grzeczni. Mhm.
Malutcy.
Dobra. Kto częściej prowokuje do kłótni? Tu, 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 tu.
O!
O, ale czekaj.
Trzy, trzy, cztery.
Dobra, powiedzmy.
No.
Ale czekaj. Ona, ona robi...
O, i już widzicie? Zaczyna.
Nie, nie, nie. Ona robi tak, że jak coś się jej powie, co jest prawdą, to się obraża i wtedy jest pokłócona.
Mm-mm. Nie chcę się kłócić, zmieńmy pytanie.
Dobrze. Ym, kto częściej prowokuje...
Nie będę tego komentować.
A dobra, to było. Kto więcej je?
Trzy. O. Trzy.
O kurczę.
O kur... <laughs> Czekaj, teraz mam problem.
Dużo jemy. My często jemy razem.
No. Większość rzeczy jemy razem. W sensie...
No to nie wiem, to jest trudne.
I dobra, pokaż najpierw, co uważasz.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Nie wiem.
Ej, ej, dobra, okej. Ja powiem dlaczego, bo na przykład są takie dni, co ja sobie powiem, że dobra, nie mogę żreć tyle, ja faktycznie się trzymam, powiedzmy tej diety, przynajmniej się staram, a ona wpierdala co popadnie. Ale są dni, gdzie na przykład oboje bardzo dużo jemy, tu jakaś pizza, to jakieś K F C i w ogóle nie mamy totalnej granicy i wpierdalamy wszystko, coś po, co jest po drodze. Więc w sumie nie mogę tutaj wytypować jednej osoby, tylko faktycznie damy dwie.
No, to będzie najlepsze. Dobra. Yy, kolejne pytanie. Kto wcześniej wstaje? Trzy, dwa, jeden.
Cztery.
To jest wiadome.
Ty, mimo tego, że ja wstaję do pracy, to ty wcześniej wstajesz.
No, ja zawsze jestem na nogach.
Dobra, dawaj kolejne.
Ostatnie. Tu, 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 tu.
Tu.
Kto lepiej śpiewa?
Oh damn, okej. Okay. No dobra, trzy, cztery.
Czekaj, bo ja nie wiem.
Okej. Zaraz zrobię próbę, oni zadecydują.
Nie wiem, czy ja lepiej, czy ona.
Mamacita, gorąco Brazylijka.
Weź, bo cringe'ujesz, mrozisz. Nie wiem.
Dobra.
Trzy, cztery.
Cztery.
Ja nie wiem.
Ja uważam, że obydwoje potrafimy śpiewać.
Tak, tak jest. Nie no, czy, potrafi, czy potrafimy, to nie wiem, ale, ale powiedz, no to, to było dwadzieścia pytań.
Ja tak muszę. Ej, to wszystkie pytania? Hmm.
Więc dwadzieścia pytań zleciało w sumie szybko, ale jak na taki odcineczek tak naprawdę wstępny, no bo dopiero wracamy, to myślę, że będzie ok, myślę, że Wam się spodoba. No więc kto jest nowy, zapraszam do subskrybowania, no bo wracamy, do zostawienia lajka, no i co? No i bez przedłużania widzimy się już w kolejnym odcinku, który,
Będziemy robić więcej filmów, więcej vlogów i więcej wszystkiego, także zostańcie z nami.
który myślę, że pojawi się kiedyś, więc, więc do zobaczenia na jakimś odcineczku.
Bye!
Siemano!